Cześć, witajcie tam bardzo serdecznie, jestem Szpiks, a dziś pokażę na przykład wykrzyknik donate czy wykrzyknik Facebook. I na przykład jak ktoś pisze u mnie wykrzyknik donate, to wyświetli mu się właśnie ta wiadomość. I on pierwsze takie fajne opcje, czyli top chatter, czyli osoba, która najwięcej pisze. I osoba, bot, który będzie wam pomagał w ogarnięciu opcję zezwól, spokojnie, na YouTube będziemy ustawiać te streamy. I tutaj wybieramy sobie swoje konto, logujemy się na nie. I tutaj musimy kliknąć opcję zezwól, spokojnie, Nightbot wam tego konta nie ukradnie, jest to zaufana strona, jak i mm, jakby bot, który będzie wam pomagał w ogarnianiu waszych streamów. Więc tak, e, tutaj ogólnie już widzicie dwie pierwsze takie fajne opcje, czyli top chatter, czyli osoba, która najwięcej pisze i osoba, która, i komendę, która jest najczęściej używana. U mnie jest na przykład komenda wykrzyknik komendy, czyli spis moich komend. I moim top chatterem jest akurat Ari, bardzo serdecznie cię pozdrawiam. I słuchajcie, pierwsze co musicie zrobić, to tu będziecie mieli um, bodajże opcję Join Channel, coś takiego, musicie to kliknąć. Po tym, po jakimś czasie, nie wiem czy to od razu, czy po jakimś czasie, będziecie właśnie mieli już Nightbota jakby podpiętego pod wasze, pod wasz kanał. I słuchajcie, jedyne co musicie jeszcze zrobić, to Dodać właśnie, nie wiem właśnie, czy przy tym będziecie to dodawali, czy będziecie musieli osobno, ale po prostu będziecie musieli dać Nightbotowi moderatora na waszym live streamie. Zapytacie, jak to zrobić? Więc tak, wchodzimy w studio twórców, następnie w zakładkę społeczność. Tutaj wybieramy ustawienia społeczności. I tutaj będziecie musieli dać U R L kanału do Nightbota. Jak widzicie, ja mam Nightbota już podpiętego, także później klikacie zapisz, będzie wszystko ok. Także możemy już wrócić do naszego Nightbota. I słuchajcie, dziś przedstawię wam, jak ustawić komendy, jak robić giveawaye oraz jak robić takie y, czasowe wiadomości, że na przykład co pięć do dziesięć minut będą się wyświetlały. Więc słuchajcie, zacznijmy od komend. Klikam sobie tutaj i wybieram sobie customowe komendy, które sami będziemy dodawać i ustawiać. Jak widzicie, ja mam tu kilka komend, na przykład wykrzyknik donate czy wykrzyknik Facebook. I na przykład jak ktoś pisze u mnie wykrzyknik donate, to wyświetli mu się właśnie ta wiadomość i ona nie będzie wyświetlała się automatycznie, bo to ustawiamy w innej zakładce, więc jeżeli chcecie, żeby ktoś po wpisaniu na przykład wykrzyknik donate wyświetla mu się dana wiadomość, to klikamy tak. Add command, czyli dodaj komendę i tutaj wpisujemy, jaka to ma być komenda. Na przykład u mnie będzie to testowa, wykrzyknik testowa, tu będzie wasza wiadomość, czyli załóżmy, że to jest testowa wiadomość. I słuchajcie, tutaj możemy dodać różne jakby mm, dodatki, że na przykład będzie dodany nick jakby osoby, która to napisze tą komendę. I jeżeli chcecie zobaczyć, jakie w ogóle mamy takie opcje, to klikacie sobie tutaj, otwieracie sobie to w nowej zakładce i na przykład mamy tutaj, e, na przykład mnie interesuje user, czyli nazwa osoby, która wpisała tą komendę. I jak zapytacie mnie, jak to wpisać, słuchajcie. Więc tak, jeżeli chcecie właśnie użyć tej komendy, klikacie na more info i tutaj przekopujecie sobie właśnie to, wklejacie sobie i na przykład, nie wiem, wpiszę, ja na przykład sobie tutaj wpiszę pozdrawiam cię i to. I wtedy będzie napisane, że to jest testowa wiadomość, pozdrawiam cię, na przykład będzie napisane z pixel, czyli mój nick, bo ja użyłem tej komendy, załóżmy. I tak, user level, czyli kto to może używać. Jeżeli jest everyone, jest, czyli może to używać każdy, owner, czyli osoba, która ogląda, moderator, czyli moderator i tak dalej. Myślę, że najlepiej tu zaznaczyć everyone, bo według mnie jest to najlepsza opcja. Cooldown, czyli co ile sekund będzie mogła się wyświetlać ta wiadomość. Na przykład w jednej sekundzie napiszę to dziesięć osób i wyświetli się tylko raz i za pięć sekund będzie można użyć kolejnej komendy jakby, czy tej samej nawet, więc ja sobie ustawiam to na przykład na pięć sekund, bo nie ma co na większe ustawiać, bo to nie ma, myślę, sensu. Tym bardziej jak macie na przykład większy spam na czacie, to wtedy po prostu ta wiadomość będzie znikała i na przykład będziemy mieli ustawiony cooldown na minutę, to dopiero co minutę będą mogli używać tej komendy, więc myślę, że to nie ma sensu. I alias. Ja tutaj aliasu nie używam, bo mm, jeżeli chodzi o aliasy, to mi się zawsze to bagowało i nie rozumiem za bardzo tego. Ja bym to na waszym miejscu pominął, możecie sobie to ogarnąć. Także co, jeżeli skończyliśmy, klikamy właśnie tutaj I właśnie nasza komenda zostaje dodana. I słuchajcie, od razu przejdziemy sobie w YouTube'a, w, men-, y, w transmisję na żywo i przetestujemy sobie. Tylko mówię z góry, że bardzo często mam coś takiego, że jeżeli mam e, transmisję offline, to albo nie wyświetla tej komendy, albo jest jeszcze inna opcja, że wyświetla tę komendę na przykład po pięciu sześciu minutach, co właśnie też jest dziwne. I sprawdźmy sobie, wykrzyknik testowa. Ciekawe, czy zadziała. Mogę was zapewnić, że to na pewno zadziała, możecie to sprawdzić na moich live streamach. Tutaj właśnie wkleję wam screenshota, że to naprawdę działa. Bo tutaj widzę, że <laughs> raczej się nie wyświetli. Spróbujmy jeszcze ins- Instagram. Cokolwiek spróbujmy, nie wiem. Wykrzyknik hajs czy coś. No nie, no, zadziała z opóźnieniem albo w ogóle nie zadziała, bo jest transmisja offline. Nie wiem dlaczego. Może tylko mi się tak baguje, może będziecie mieli inaczej, ale zapewniam was, że to na pewno działa. Tutaj właśnie wkleję wam screena, mogę go wkleić po raz drugi. Także słuchajcie. Kolejną rzeczą, która będzie nas interesowała, są giveawaye. Jak pewnie wiecie, fajnie zrobić czasami giveawaya dla kogoś, nie? Jak na przykład macie jakiś kod na Steama, czy cokolwiek, jakiś kubeczek, czy coś chcecie po prostu rozdać, to potrzebujecie coś, żeby właśnie jakoś wylosować tą osobę, więc tak. Wchodzicie sobie właśnie w zakładkę giveaway, co właśnie zrobiłem. I teraz tutaj, co tutaj musimy mieć zaznaczone? Tu musimy mieć zaznaczone wszystko, chyba że nie chcecie, że na przykład moderator wygrał, no to nie zaznaczacie moderatorów, bo moderatorzy nie są domyślnie zaznaczeni. I tak, i teraz w naszym losowaniu biorą udział wszyscy użytkownicy, którzy są na czacie razem z moderatorami. Możemy sobie na przykład wykluczyć, żeby to było losowanie załóżmy tylko dla moderatorów, to wyrzucam sobie to, to i to i wtedy tylko moderatorzy będą brali udział, ale <laughs> myślę, że to jest bez sensu, więc zaznaczmy sobie wszystko. I tak, typ giveawaya, czyli e, po prostu bierzemy aktywne osoby, które coś tam po prostu napiszą na czacie. No i wtedy na przykład ja sobie napiszę coś i wtedy powinienem się tu wyświetlić, chociaż mnie nie zaliczy, no bo wiadomo, bo jestem właścicielem tego kanału. I wiecie co? I dajmy sobie jeszcze tutaj keyword. Co daje keyword? Jeżeli dajmy sobie tutaj wpiszemy w keyword, mm, załóżmy tak, to tylko będzie zaliczało właśnie osoby, które napis- napiszą właśnie to słowo. Jeżeli ktoś nie napisze tego słowa, to nie weźmie udziału w giveawayu. Jak działa random number, zapytacie? Random number działa w taki sposób, że jeżeli jakiś, e, że na przykład mamy liczbę od zera do stu i na przykład każdy będzie pisał inną liczbę i w ogóle i dana liczba zostanie wylosowana, to ta osoba właśnie wygra giveawaya. Słuchajcie, według mnie najlepiej brać albo keyword, albo e, active user. Według mnie jest to najlepsze. Możemy sobie zarolować, ale nie mamy nikogo w giveawayu, no bo mnie nie zaliczy, no bo jestem właścicielem kanału, a widzów nie mamy, bo to nie live, prawda? I słuchajcie, teraz przejdziemy sobie do zakładki timers.